Patrząc na statystykę, dowiadujemy się, że od 1904 roku do 1914 straż interweniowała 306 razy, a jej stan liczebny wahał się od 86 do 111 członków.
Uczciwie trzeba dodać, że w omawianym okresie w organizacji następował powolny zastój. Organizacja się starzała, mało było nowych adeptów, a coraz więcej członków honorowych, którym wiek nie pozwalał na udział w akcjach ratunkowych. A oto kilka przykładów interwencji, które odnotowała ówczesna prasa.
Z Wapienicy przy Bielsku. W nocy dnia 16 bieżącego miesiąca około 3 godziny rano powstał ogień we fabryce braci Bartelmusów na Rudawce i cała fabryka spłonęła pomimo usiłowań Straży Ogniowej z Bielska i Białej. Oprócz wielkich strat właścicieli nieszczęście to ciężko dotyka także ludność w pobliskich wioskach, jak Mazańcowicach, Międzyrzeczu i Wapienicy, bo szczególnie dziewczęta z tych wsi miały tam dosyć dobry zarobek, teraz zaś przeszło 200 robotnic i robotników traci zarobek i utrzymanie życia.
Spaliła się część browaru należącego do Holandera, Hibnera i spółki. Przez 7 godzin pracowała Bielsko-Bialska Ochotnicza Straż Pożarna, aby ugasić ogień, co się jej dopiero około wieczora udało. Szkoda wynosi około 130 tysięcy złotych reńskich.
Z Białej. Dnia 8 bieżącego miesiąca spaliła się w budce naprzeciw kościoła ewangelickiego, w której sprzedawają bułki, niejaka Maryja Nowak, 26-letnia córka sprzedawaczki bułek. Nieszczęśliwa miała przy sobie garnek z węglem celem ogrzania się. Zasnąwszy, nie spostrzegła wcale, jak ogień dostał się naprzód na ściany budki, a następnie objął jej odzież i pozbawił ją życia. Niemiły zapach palącego się ciała zwrócił uwagę policji na tę budkę.
Z Białej. W piwnicy domu należącego do fabrykanta Lukasa zaszło 21 bieżącego miesiąca wieczorem wielkie nieszczęście. Andrzej Tomiczek z Wapienicy i Wojciech Uchacz z Kus przybyli z lampą po lak. W piwnicy były zatrudnione przy składaniu bielizny dwie kobiety, Angela Luczu i Anna Nowak. Prawdopodobnie z powodu nieostrożności zapalił się nagle lak. Eksplodował i rozlał się po całej piwnicy. Tylko Luczu zdołała się ratować ucieczką, podczas gdy trzy inne osoby pozostały w piwnicy. Nowakowa i Uchacz odnieśli tak ciężkie popalenia na ciele, że już obaj zmarli. Tomiczek wprawdzie też jest dość bardzo popalony, ale na szczęście nie grozi mu żadne niebezpieczeństwo.
Z Białej. W niedzielę dnia 4 bieżącego miesiąca wieczorem o godzinie 6 wszczął się pożar w fabryce sukna Szirna. W kwadrans przybyła straż pożarna i udało się jej pożar umiejscowić. Fabryka prawie zupełnie spłonęła. Szkoda wynosi około 150 tysięcy złotych reńskich.
8 kwietnia 1899 roku ogień zniszczył przędzalnię lnu Karla Benjamina Schneidera w Bielsku przy ulicy Mostowej. Spaliły się całkowicie budynki produkcyjne, wskutek czego straciło pracę 720 robotników.
Z Bielska. Pożar szpitala imienia cesarza Franciszka Józefa.
W sobotę 5 bieżącego miesiąca około 7:30 rano zapalił się dach na budynku szpitala. Przybyła straż pożarna, ogień ugasiła. Chorych z drugiego piętra przeniesiono na dół.
W Mikuszowicach wybuchło w przeciągu miesiąca 9 pożarów przez podpalenie. Podpalacze są do tego stopnia bezczelni i pewni bezkarności, że na przykład w Wilkowicach na słup telegraficzny nalepili kartkę z nazwiskami tych gospodarzy, których domy mają być podpalone. I rzeczywiście imiona gospodarzy, których domy dotychczas podpalono, były na tej kartce wymienione. W końcu dodać trzeba, że w Wilkowicach jest znaczna liczba czerwonych.
Podpalacze w Wilkowicach, Bystrej i Mikuszowicach nie przestają swej potwornej i strasznej roboty. W niedzielę ubiegłą w nocy podpalili aż 3 zabudowania i tak w Wilkowicach panu Krupińskiemu dom mieszkalny, w Bystrej panu Sznackemu stodołę i w Mikuszowicach panu Żelazkemu stodołę i przyległe magazyny. Dwa pierwsze pożary udało się dzięki natychmiastowemu przybyciu straży pożarnych ugasić, natomiast trzeci pożar pochłonął stodołę i przyległe magazyny.
Z Bielska podpalenia w okolicy nie ustają. W tych dniach wybuchł pożar u gospodarza Jenkera w Cygańskim Lesie. Spaliła się zupełnie stodoła, a na domu dach. Gdy wybuchł pożar, widziano trzech ludzi uciekających w pole. Dwóch z nich aresztowano. Obok sąsiedniego domu należącego do Szewczyka znaleziono worek z materiałami palnymi, przeznaczonymi zapewne do podpalenia.
Mimo czujności żandarmerii, jaką rozwija w celu wyszukania podpalaczy w naszych okolicach, ci zbrodniarze dalej uprawiają swoje rzemiosło. W ten poniedziałek o godzinie 9 wieczór znowu podpalono w Mikuszowicach obejście gospodarza Snackiego. Spaliła się stodoła. Wobec tego, że ludność okoliczna sama starała się wyśledzić sprawców podpalenia, nic dziwnego, że zdarzają się nieraz wesołe zdarzenia. I tak niedawno chłopi złapali bielskiego profesora, który zbierał kwiaty i podejrzewając, że on jest jednym z podpalaczy, zaprowadzili go do wójta. Tam dopiero wyjaśniła się sprawa, a biedne szwabisko, najadłszy się trochę strachu, wróciło do Bielska i zapewne już mu się odechce zbierania kwiatów.
Pożary nie ustają. W przeciągu tygodnia spłonęły w sąsiednich wioskach Mikuszowic 4 domy mieszkalne. Dziwnym zbiegiem okoliczności spłonął także dom niejakiego Gluzy w Borze, który miał być sprzedany na licytacji w poniedziałek, a w przeddzień, to jest w niedzielę w nocy, się spalił. Gluza jest zaciekłym socjaldemokratem.
Wielki pożar odnotowano w Wiedniu. Tam 29 lipca wybuchł pożar na dworcu północnym. Straty oceniono na co najmniej 1 milion koron. Aby sobie wyobrazić rozmiary pożaru, zaznaczyć należy, że nad zlokalizowaniem ognia pracowało 550 strażaków, 600 policjantów, 3000 wojska i 1800 robotników kolejowych. Cały Wiedeń przedstawiał w nocy widok niebywały. Ulice były przepełnione ludźmi, tak samo wszystkie lokale publiczne. Nie wspominalibyśmy o tym wydarzeniu, gdyby nie fakt, że pożar powstał wskutek podpalenia. Podpalił, oblawszy drzewo naftą, oddalony z kolei pisarz Szotek, rodem z Białej.